Ja pierdolę, ale najebała tego śniegu. Szkoda, że to nie jest heroina. Tak bym sobie ściągnął całą bajerkę. Ale czy zresztą chuj, co może mnie sobie... Co to, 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 tak, to ja. Zrobiłem świąteczny na Pawłowskim rynku, no ciekawe co teraz ruskich. Okej, dawaj, to. No nareszcie jestem na moim chacięcie. Okej, robimy ciasto z makrelą. O, ale zajebiście to wygląda. Miam, miam, miam. Zjem to! Najlepsze jak to. <laughs> O ja pierdę. Ten brudny obrus jest. <laughs> Trzeba zjebie mnie ten sąsiadek. Kocham ich. Aha. Eee, co ty robisz, kurwa? Eee, nic nie robię. A, a, a gdzie prezencik dla mnie? Eee, nie mam prezentu. Schowałem pod choinką. <laughs> Ha, ale zjebie od ciebie, fuj. Muszę sobie się... Oh my god, nie, moje ciasto! A, popłakałem się. No to poruczka. Ech. No dobra, kurwa, jestem chory psychiczny, zaraz cię walnę. Jestem babcią! Fu, pu, pu. Jesteś pierdolący. No to ja nie wiem, co ja zrobię. Ale na pewno będę miał. Dobra, patrzaj na to, zobaczymy. Kupiłem ci wczoraj książkę. Może na to będzie super. Chyba nie? A zaraz zobaczyli moją krzywą mordę. No, no, no. A, ale miałeś krzywą, ale miałeś mordę jak pies. Nie? No, no, miałem ogromną. Czekaj, mamy tutaj składniki wszystkie śmierdzi tym śmierdzącym mlekiem. Okej, wszystko, wszystko. Dobra, ty chyba jesteś prowiantowany, a ja to po prostu goftuję. No co, ty, czy, czy ciebie pierdolony jesteś? Nie. Ale ja jestem pierdolonym, ale chujem jestem. Ja nie wiesz co. O, mam, o, mam tutaj hajs. O nie! Rośnie, rośnie! O! Dobra. O kurde, moja gęba. Muszę, muszę pokancelować gębę moją. Czy twoja gęba jest the best? Hehe, nie wiadomo. Chyba nasza gęba, zobacz. Oh my god. Mm, no ciekawe jak tam jest piwnica. O, o chuj z tym. Co ty tam robisz? Moje piwnicy. Ale zresztą jak jesteś, to szukaj pojemnika na stolca, żebym mógł zrobić z tego formę na ciasto. Dobra, już robimy har... O, mam Herman. Oh my god, ale obrzygany. Y. O, pamiętam moje czasy z tego.
Super tam było, jak siedziałam w piekarniku. Tak? A święta przecież są, to mogę pod po szkołą, po szkole znaczy się mogę ci spierdolić. Okej, respect motherfucker. Dobra, młotem. Okej, poszło. Jeb kurwa, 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 jeb kurwa. Przestań się. Już dobra. Dobra, już mamy tutaj te. Okidoki. Okej, mamy już ciasto, możemy do piekarnika. O, będzie świetnie, wyśmienite. Ja już czuję.
Nie martw się, dobra,
Psia wpierdala ten ciasto do piekarnika.
Ale to słusznie.
No nie, ale dupa, co jest do chuja Wacława.
Właśnie udowodniłeś mi, jak bardzo
No, no, ale twoi rodzice nie kochali cię.
A przy się da się
No może to nie, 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 nie.
Kurwa czekaj, znowu zaczynasz.
Trzeba, tutaj trzeba...
Piła chyba zbyt mocno podziałała na siebie, ale chyba mam pomysł.
Trzeba mocno ten robić, robić, ale mam pomysł.
Muszę tylko wypierdolić ten piekarnik na środek kuchni, a potem zobaczymy.
Trzeba na środek a później tu dwadzieścia centymetrów, trzydzieści centymetrów.
Kurwa mać, wiedziałem, że coś Jest kurwa artykuł za mały.
Mamy respect motherfucker mamy.
Zaraz tam, ja tam chyba gdzieś
Dobra. Wesołych świąt życzę pierdół w dupę jebanych, hehe. Ale piekarnik, dlaczego nie zamykacie piekarnik?
Powiększony.
A masz kurwa, co to było? To ten ma to kupować, więc że Stasiek miał ten nigdy, a ten nigdy nie wiem, zakurwisty część.
A to miałem w rezerwie, że jest Teraz się zmieścić. Błagam cię kurwa czekaj.
A to musi się zmieścić. No, dobra.
O nie, jak
<laughs> Seksualnie wyglądam. <laughs> No ta. Dobra, wsadzaj. Kurwa, facet, nie chcę cię martwić, ale ten piekarnik nie chce pracować. No nie, ten też nie chce współpracować. Dobra, będziemy robić boom. O kurwa, co ty zrobiłeś? Nienawidzę cię za to, ale musimy pracować się z razem. Jak nie będziemy razem się pracować, to zrobimy takie jedzenie. No ale to było. A teraz zmienię głos na starszego. O, zobacz na mój strzał. Zaraz zrobię. O, właśnie. O, moje oczy. Moje oczy. Spierdalaj. Nie będę oglądał cię w ryja. O, to jest zakryj. Au. O, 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 ale ty jesteś śmierdzący. He, wiem. Hehe. Ale jak twoje markariny wychodzą. No, dobra, zrób coś. Dobra, no, ale zajebisty strzał. Okej. Dobra, mogę ci dopiąć tego pieca, a nie to ciasto. Aha, to dobra, już zapomniałem. Dobra, mogę to ciasto. I precz od tego. Och, dotykam cię. Och, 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 och. Dobra, no jeszcze heroiną wysypię tutaj. I mamy już święta supermęskiego. Radosne.